Pomyśleliśmy, że fajną, fajnym sposobem uczczenia też dwusetnej rocznicy podpisania umowy zgierskiej byłoby stworzenie takiej gazety, która no w czasach, kiedy ta umowa powstała, gazety takiej nie było.
Opowiadamy młodym zgierzanom, jak wyglądała prasa w dziewiętnastym wieku, jaka była jej specyfika, czym różniła się od e, dzisiejszych mediów. E, z drugiej strony mówimy też o uniwersalnych rzeczach, czyli jak e, komunikaty prasowe są realizowane.
Z czasów umowy zgierskiej gazeta.
Cieszę się ogromnie, bo właśnie szukałam tej gazetki.
Najtrudniejsze było napisanie tych wszystkich artykułów i wymyślenie pomysłów na te teksty.
Jest o przyjeździe cara do, z Rosji do Zgierza, ogólnie o tych czasach świetności Zgierza, kiedy się rozwijał e, cały przemysł.
Znam y, autorkę wierszy Elżbietę Gorzką-Kmieć i pomyślałam sobie, że Zgierz powinien być dumny y, właśnie z niej, że my mamy y, wśród swoich mieszkańców Elę, która pisze rewelacyjne wiersze dla dzieci. No i to wszystko mi się y, powiązało ze sobą i stworzyłam taki projekt.
Jest to zbiór dwudziestu dwóch wierszy. Do każdego wiersza dołączona jest ilustracja. Wiersze są zabawne, zabawne, zawierające jakąś metaforę, jakieś przesłanie. Jest miejsce na zdjęcie, ewentualnie na portret namalowany. I na każdej stronie, przy każdym wierszu dziecko zostawia fragment swojej twórczości, yy, ślad swojej wyobraźni. Nakład jest tysiąc książek, będzie tysiąc książek, każda będzie inna.
Dzisiaj zaczęliśmy sobie od projektowania postaci i teraz właśnie mierzymy się z kadrami i z taką krótką formą komiksową. Drugim etapem, etapem dzisiejszych, dzisiejszego spotkania była mowa o scenariuszu i o tym, jak sprawić, że, żeby móc nasze historie zamknąć w kadrach komiksowych.
Bardzo lubię mangę i anime, czytać lubię. No to pomyślałem, zgodziłem się, fajnie nauczyć się yy, rysować mangę, a więc teraz jestem tutaj i dużo z tego wyniosłem.
Ja na przykład mam bardzo duży problem z rysowaniem na przykład palców albo twarzy i dłoni.
Pomysł był przedstawienia tak jakby od samego początku, jak to się zaczęło, jak ten Zgierz w ogóle powstał, no po tutaj już lata dalekie, jak on się rozwinął, jak może skończyć przy dalszym rozwijaniu się.
Gra detektywistyczna dla dzieci, młodzieży, dorosłych, dla całych rodzin. Mogą być to grupy, które przemierzają sobie z punktu A. Zaczynamy właśnie pierwszym punktem, to jest Młodzieżowy Dom Kultury. Trzeba odnaleźć skrzynkę, w której po otwarciu będzie informacja, taka zagadka historyczna ze wskazówkami G P S, który, gdzie można sobie właśnie w nawigacji odnaleźć kolejną skrzynkę, kolejny punkt.
Gra miała być na tyle interaktywna, aby nie zatrzymała jej pandemia, dlatego wymyśliliśmy sposób eksplorowania miasta i poznawania jego historii tak, żeby grupy, drużyny, rodziny mogły podążać śladem tkacza od jednego do drugiego punktu, gdzie znajdowała się zagadka wskazująca na kolejną ukrytą wskazówkę. Finałem zabawy było dotarcie do domu rzekomego tkacza, który był bohaterem całej zabawy.